Cześć, słuchajcie, będzie taka mała aktualizacja tutaj, co się działo z przetwornicą. Dzisiaj będę montował tego pilota zewnętrznego. A co się okazało w instalacji, już kiedyś było wpięte, nie wiem, czy to było fabrycznie zamontowane coś, ale jakaś przetwornica. Natomiast y, ktoś zrobił dwa gniazdka oraz jeden przewód y, i ręcznie można przestawiać między siecią y, ze słupka a przetwornicą. Wystarczy tylko gniazdko przełączyć. Jest to no, na <laughs> nieszczęście w samym rogu, ale nie jest to jakimś tam wielkim problemem przełączenie, bo to chwilę dosłownie trwa przekładanie zwykłego, zwykłej wtyczki z gniazdka. I mamy zasilanie przetwornicy. Dzisiaj Wam to pokażę, jak to wygląda, jak to jest zastosowane. No i będę montował właśnie tego pilota do uruchomienia przetwornicy, żeby już tam nie, nie otwierać podłogi. No słuchajcie, teraz już praktycznie zrobiłem otwór. Powywiercałem na rogach. Zaraz będę dokańczał tutaj to, to, ten otwór, jak tutaj ma wyglądać. Mniej więcej zlicowałem z przyciskiem, ponieważ to jest wiadomo troszeczkę szersze. Tutaj z tym przyciskiem od elektrycznego stopnia, którego nie mam niestety, został zdemontowany przez poprzednich właścicieli. No i słuchajcie, tutaj zaraz poprowadzę tędy ten przewód, słuchajcie, do tutaj tego pilota do przetwornicy, nie? Zaraz tutaj wykończę to ładnie i będziemy montować. No i słuchajcie, finalnie mniej więcej tak to będzie uruchomione. Zaraz będę przykręcał. Także myślę, że bardzo fajnie się tutaj wkomponuje w cały tutaj ten układ. Także no zaraz, zaraz będę wiercił i przekładał kabel, także myślę, że zostanie to fajnie, fajnie uruchomione. No i słuchajcie, tutaj jest teraz za, już zamontowane, tylko zaraz skręcę jakimiś małymi śrubkami. Tylko zobaczę, czy takie mam, ale jest na bardzo mocny ścisk, także nawet na tą chwilę może to wytrzymać. No ale zaraz coś może wymyślę, żeby nie były te śrubki za bardzo długie, żeby nie wystawały, chociaż tam widzę, że jak było poprzednie roboty były wykonywane, to coś tam im wystawało. W każdym razie, słuchajcie, no już jest zamontowane, działa. Zobaczcie sobie tutaj przetwornica sobie ładnie siedzi. Ona jest na razie jeszcze bez tych kołków. Natomiast no, najbardziej mi zależało, żeby tutaj właśnie te połączenie wszystko zorganizować, a się okazało, że właśnie wszystko jest poprowadzone. Zaraz Wam pokażę, jak to tutaj właśnie w tym moim, w moim wypadku to wygląda. O, tutaj są, słuchajcie, dwie wtyczki. Te, teraz jest wtyczka ustawiona na, to znaczy dwie, dwie wtyczki, dwa, dwa gniazda, tak? Ojejku, teraz nie mogę wyostrzyć. Tam dalej, prawda? Jest o, Wtyczka włożona w gniazdo. A i teraz jest na przetwornicę. Kabel idzie do przetwornicy. No, nie wiem, czy to było fabryczne. I tutaj macie, słuchajcie, jak będę chciał z sieci, przełączam tylko tą wtyczkę tutaj do tego gniazda. Tutaj też jest S. No nie widać za dobrze, ale tutaj jest S. No i kabel jest yy, natomiast słuchajcie, tutaj po prostu musiałem zdemontować. Yy, to była taka, o, pokażę Wam taka, yy, takie wykończenie. Ja odkręciłem. No i tutaj zaraz wezmę odkurzacz, przyniosę, poodkurzam, żeby już było w miarę czysto, bo tu jakieś tam, wiadomo, x czasu śmieci też się tam nazbierało, także zobaczcie sobie tutaj, jak to, jak to jest. Także bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Ale najważniejsze właśnie to jest to, że udało się wszystko fajnie zamontować. Wszystko jest pod podłogą. Działa, słuchajcie. Zaraz, nie wiem, czy tam troszeczkę, troszeczkę wody jest, ale zaraz pokażę Wam może jak odkurzę. Zobaczymy może test odkurzacza, słuchajcie, bo wezmę z domu taki normalny, bo jeszcze właśnie nie kupiłem tego odkurzacza ręcznego, ale, ale po prostu chyba przyniosę z domu odkurzacz i zobaczymy, jak to wszystko tam będzie wyglądało. Czy pójdzie właśnie odkurzacz również na, na tej przetwornicy. Gniazdka są normalnie poprowadzone, także już powinno wszystko działać. No, no jak widać, słuchajcie, no to <laughs> nasypało się troszeczkę tego wszystkiego, także no zaraz będziemy się przekonywać, jak to wszystko będzie posprzątane. No słuchajcie, odkurzacz Electrolux ja już tutaj praktycznie posprzątałem. Zużycie mamy na poziomie siedemset czterdzieści watów. Już ładnie tutaj poodkurzane mamy, także zaraz będę dokańczał i będzie krótkie podsumowanie tego szybkiego filmu. I słuchajcie, no projekt tutaj mojej przetwornicy już jest skończony. Już na krzyżowo dwa, dwa tutaj wkręty zostały już przymocowane tutaj, także wszystko się ładnie trzyma. Działa przetwornica jak najbardziej. Także wszystko, instalacja jest rozprowadzona po kablach, które były do tej pory. Także no ja jestem bardzo zadowolony. Nawet nie spodziewałem się, że będzie taka instalacja poprowadzona, bo mówię, kampera mam dopiero od lipca tego roku, także no ciężko mi było tutaj pomyśleć, co, co jest w tutaj w wyposażeniu, co było kiedyś. Także no zaskoczyło mnie to bardzo. Natomiast to mówię, wszystko działa tak jak widać. Tutaj bardzo łatwe włączenie, wyłączenie. Także super sprawa z tym takim pilotem, z tym wyświetlaczem.
I słuchajcie, to żeby nie męczyć jakoś tak bardzo, to zobaczcie, włączymy. O, także już się załącza. Także tutaj działa po instalacji, jaka jest w, w, w kamperze, także działa wszystko tak, jak to było tutaj w oryginale. No ja powiem szczerze, to jest naprawdę wielka sprawa. Jedynie to trzeba przestawiać właśnie to tę wtyczkę do gniazdka. Od strony grodzi jest to przetwornica, a od strony tutaj drzwiczek jest to, o, już się nagrzało. I nawet ekspresik ten biedronkowy działa, także to, co najbardziej interesowało, żeby, żeby było, żeby to działało, jest. Także najważniejsze, plus inne tam sprzęty. Wiadomo, no słuchajcie, tutaj akumulator jest tylko sto amperogodziny, także nie jest to ani duży, dodatkowo jest to kwasowy akumulator, ale w przyszłości, jak nie będzie jakichś innych wydatków większych, to będę starał się dołożyć i tutaj panele do tego kampera, bo nie ma nic absolutnie, także jakiś tutaj będzie M P P T sterownik plus właśnie jakiś panel, ale jeszcze myślimy nad klimatyzacją na dachu. Najprawdopodobniej będzie to troszeczkę bardziej budżetowa wersja. Tutaj w górze, prawda, tutaj zamontujemy na tej części sypialnianej tą klimatyzację. Tak mi się wydaje, że, że będzie to albo, albo Drejcha, albo coś w podobnym, w podobnej cenie z montażem, także no zobaczymy, bo raczej ten kamper był kupiony z myślą o podróżach na południe Europy, Włochy, Chorwacja, także klimatyzacja ta silnikowa to, był, to była podstawa, żeby była sprawna, także to jest, jest sprawne. No i oczywiście teraz tylko został właśnie, słuchajcie, temat Został tylko temat właśnie klimatyzacji tutaj na dachu. Także możliwe, że już właśnie na, na przyszły sezon już też zostanie to zamontowane i, i będzie również możliwość odpalania. Słuchajcie, no przetwornica nie wiem, czy pociągnie taką klimatyzację na dachu, bo ona w piku chyba ma cztery tysiące. Natomiast no to się okaże dopiero, jak to, jak to będzie pociągnięte, również w instalacji. To już zlecę, bo już tego to raczej nie będę samemu montował. Natomiast no zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie za chwilkę. Jeszcze tylko takie krótkie podsumowanie i wszystko. I szybkie podsumowanie tutaj montażu przetwornicy. Koszt, jaki ja poniosłem, to było siedemset bodajże piętnaście złotych. Także wysyłka z polskiego magazynu, montaż między podłogami został wykonany, a udało się podłączyć do instalacji, która była już wcześniej. Nie wiem, czy to było fabryczne, powiem szczerze, nie mam pojęcia. Natomiast udało się połączyć z instalacją i z gniazdkami, które były już do tej pory. Przepięcie będzie polegało na wypięciu wtyczki do dwóch gniazdek i po prostu manualnym przepięciu tego zasilania. Czy to będzie z przetwornicy, tak jak teraz, można jeździć i nic nie przepinać i jeżeli by wystarczało prądu, to cały czas tylko tutaj na przetwornicy. Lodówkę widziałem, że też odpala około stu czterdziestu chyba watów ona wtedy pobiera. No mówię, natomiast teraz z takich największych spraw to właśnie tak mi się wydaje, że tutaj akumulator na LiFePO, tak, też najprawdopodobniej wleci jakiś Chińczyk z B, B M S-em, jakimś takim solidnym w okolicy dwustu amperogodzin, nie wiem, sto osiemdziesiąt, dwieście, nie wiem, możliwe, że to będzie Litokala. Natomiast tutaj panel na dach, no to się okaże, czy to będzie jeden, czy to będzie dwa. I tak jak wspomniałem, ostatnią taką rzeczą, którą chyba praktycznie będziemy chcieli tutaj zmienić, to będzie montaż klimatyzacji na dach. To już w przyszłym sezonie, teraz w tym na jesieni tych wyjazdów nie będzie aż tak wiele. Z racji też no, braku czasu urlopowego, także no, tutaj troszeczkę nas to te wyjazdy spowalnia, no ale myślę, że coś tam się uda wyjechać. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo Podróżując z dziećmi to również jest dosyć istotne. Natomiast słuchajcie, sam zakup przetwornicy, mówię, wysyłka z polskiego magazynu, także tutaj naprawdę szybka wysyłka, dosłownie wysła-, zamówiłem we wtorek po południu, w piątek koło południa już było, także dosyć szybko to przyszło, nie tak szybko może jak radio, natomiast bardzo szybko i tak według mnie już nie, nie było żadnych innych dodatkowych opłat w stylu cła i tak dalej, także tutaj przyszło to D H L-em, także też było śledzenie pełne, no dla mnie super sprawa. No i w, mówię, wszystko działa, jest sprawne, także ja jestem bardzo zadowolony, wszystko jest właśnie pomiędzy podłogami, także tutaj y, całość została tak to poukrywana, także ja jestem pod tym względem bardzo zadowolony, że wszystko się udało tak, jak ja chciałem, żeby było. No i mówię, no teraz będą kolejne filmy, najprawdopodobniej już z któregoś wyjazdu, albo po prostu Wam pokażę tutaj, nawet taki malutki wyjazd zrobię na Płock, zobaczycie, gdzie mieszkam, w jakim mieście, bo bardzo fajne jest to miasto, piękny widok na Skarpę Wiślaną, także tutaj też jest gdzie stanąć nad samą Wisłą, także jest parę miejscówek na dziko, można stanąć. Niestety tutaj zaplecza u nas w Płocku takiego kamperowego niestety nie mamy, nie mamy kamper systemów nigdzie, także tutaj to pod tym względem jest no, słabo na razie rozwinięta ta sieć. Natomiast mówię, samo miejsce do spania na dziko mamy fantastyczne, przy pięknym takim małym jeziorze, przy samej Wiśle, z niesamowitym widokiem na Skarpę Wiślaną. I myślę, że tutaj kolejnym filmem będzie właśnie takie zaprezentowanie tutaj tej mojej no, najbliższej okolicy, abyście zobaczyli, że w centralnej Polsce jest wspaniałe, piękne miasto, gdzie z super widokiem, takie, takie, które można się zatrzymać i, i super sobie zwiedzić. Mamy piękne zoo, jest niesamowita katedra z widokiem na Wisłę, także tutaj też można się fajnie zatrzymać na, na, na jeden, dwa dni i sobie pozwiedzać, także zapraszam do kolejnych filmów i do usłyszenia.